Trwa. Adam wciąż z Ewą gra, ludziom na złość, piekłu wbrew. Bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra, ludziom na złość, piekłu wbrew.
Bieguny dwa łączą się.
Bernie, jeszcze po jednym. No, co to się stało takiego ważnego?
Byłem u tej kobiety pod Skierniewicami.
U jakiej kobiety?
No u tej, o której tyle mówiła ta y, Milagros. No nie pan. Milagros opowiada, że tamta jest gotowa potwierdzić całą historię.
Napijmy się. Pojechał pan do niej?
No oczywiście, że pojechałem. Staruszka ma chyba ze sto lat. Adaś, słuchaj, co mówię. Ma chyba ze sto lat, ale wszystko doskonale pamięta. W czterdziestym trzecim albo na początku czterdziestego czwartego Przełęccy przywieźli do niej dziecko.
Ile pani chce za te kwiaty?
Pięć złotych pęczek, złotówka od sztuki.
A za te wszystkie?
Cały koszyk?
No, a po co ma pani tu sterczeć? <laughs> Dzisiaj jest najszczęśliwszy dzień w moim życiu.
Powiedziała tak.
A skąd pani wie?
Widać to po panu.
Mój najlepszy przyjaciel jest ode mnie starszy, ale nigdy się tego nie czuję, kiedy jesteśmy razem. Zawsze potrafi mnie zrozumieć i moje problemy. Kiedy mu o nich opowiadam, zawsze, mnie, zawsze umie znaleźć jakieś mądre wyjście. Dlatego bardzo lubię się z nim spotykać, chociaż inni dorośli tego nie rozumieją. Z moim przyjacielem zawsze mamy co robić i o czym rozmawiać. Zawsze znajdzie dla mnie czas, chociaż nieraz jest bardzo zajęty. Nigdy mi nie odmówił pomocy. Kiedy jesteśmy razem, nigdy się nie nudzimy. Chodzimy na mecze, jeździmy na ryby, pływamy na jachcie. Tak mi obiecał mój przyjaciel Adam. A ja mu wierzę, bo on nigdy jeszcze mnie nie okłamał.
Eee, czekajcie, czekajcie. Mam! E, to będzie, to będzie tytuł filmu.
Żołnierz.
Nie, nie.
Nie wiem.
No, dwa. Y, Michał. D- dwa, dwa Michały. No. Dwa Michały. Tańcowały dwa Michały.
A gdzie wujek Michał?
Musiał już iść.
Szkoda. A przyjdzie jeszcze do nas?
Przyjdź.
Cześć! Co to za ważna wiadomość, że zamiast biec od razu po pracy do dziecka, muszę biec do ciebie.
Michał mi się oświadczył.
I co?
No i zgodziłam się. Nie pogratulujesz mi?
A, tak, naturalnie.
No jakoś mówisz to bez przekonania.
No, zaskoczyłaś mnie. A co z Adamem?
No koniec.
Jesteś tego pewna?
Tak.
Ale to nie znaczy jeszcze, że kochasz Michała.
No wiesz, co to jest miłość? <laughs> Czasami zwykłe zauroczenie bierzemy za miłość, a prawdziwe uczucie za przyjaźń.
Ale wydawało mi się, że to, co ciebie łączyło z Adamem, to nie było chwilowe zauroczenie, tylko coś bardzo ważnego.
Nie, mylisz się. To była domowa kura, która była zauroczona facetem z kolorowych okładek.
Chyba przesadzasz.
Jemu chodziło tylko o pieniądze. Wykorzystał moją bezwzględną naiwność.
Co ty opowiadasz? Jakie pieniądze?
A wykupił naszą kamienicę bez mojej wiedzy. Po prostu zwykły szwindel. No to cały nasz Adaś.
Czekaj, czekaj, teraz... Teraz rozumiem, dlaczego po śmierci Złotobramskiego Przełęcki zaadoptował jego jedyną córkę. Widocznie w jakimś sensie czuł się zobowiązany.
To wszystko jest bardzo ciekawe. Tylko co to ma ze mną wspólnego? Dlaczego to ma być dla mnie takie bardzo ważne?
Jak to musisz zrobić to, co powinieneś zrobić? Zaufano twojej rodzinie i powinieneś się z tego wywiązać.
Ja?
Adam, powinieneś oddać ten cały skarb czy depozyt prawowitej właścicielce.
Masz na myśli Milagros.
Oczywiście.
A jeżeli to jest oszustka?
Ale Ada, Adam, przecież ja ci mówię to, czego się dowiedziałem. Wszystko, absolutnie wszystko wskazuje na to, że to jest prawdziwa Złotobramska.
Nawet jeśli. Ja nie wiem, co to jest i gdzie tego szukać.
No i o to chodzi, żebyśmy wreszcie zaczęli wspólne poszukiwania. Jestem przekonany, że to jest w Rozdrażewie.
<laughs> Jeżeli to nie jest bajka.
Adam, zastanów się, Adam, twój ojciec zginął, jadąc po to do Rozdrażewa.
To wcale nie znaczy, że wiedział coś więcej na ten temat niż my.
Uważam, że powinieneś nawet ze względu na twojego ojca zrobić wszystko, co w twojej mocy, żeby sprawiedliwości stało się zadość.
Dobrze. W takim razie, czego tak konkretnie pan ode mnie oczekuje?
No, powinniśmy jechać do Rozdrażewa.
A żebyś ty wiedziała, jak Piotruś oczekuje każdej wizyty Michała.
Tak jak kiedyś Adama.
Mylisz się. Michał to jest taki człowiek, który go nigdy nie zawiedzie, wiesz, a Piotruś potrzebuje teraz um, autorytetu męskiego. Tyle razy się zawiódł, najpierw ojciec, potem Adam.
Rozumiem, że bardziej widzisz w Michale ojca dla Piotrka niż męża dla siebie.
Mylisz się. Michał będzie tak samo dobrym mężem, jak i ojcem.
A ty będziesz dla niego dobrą, kochającą żoną. Uszczęśliwisz go?
Myślę, że tak. Bardzo bym tego chciała. Wiesz, Michał jest wspaniałym człowiekiem. Ja dopiero teraz to zrozumiałam i cieszę się, że nie za późno. Mam teraz szansę odbić się od przeszłości, zacząć wszystko od nowa.
Odbić się od przeszłości. Co ty wygadujesz?
Ale ja chcę wszystko zacząć od nowa. Wymazać całą przeszłość.
I myślisz, że ci się to uda?
Jestem tego pewna. Pozbyłam się wszelkich złudzeń.
Bardzo wszystko upraszczasz.
W końcu kiedyś coś musi mi się udać. A właśnie zdałam sobie sprawę, że jeszcze jednej rzeczy nie uregulowałam z Rozdrażewskim.
Proszę, niech pan dzwoni.
Dziękuję. Halo? Dzień dobry. Pani Milagros? Mówi Dudziński. Chciałbym jak najszybciej się z panią zobaczyć. Mam dla pani bardzo ważne informacje. Mhm. Tak. Oczywiście zaraz tam jadę. Do widzenia. Tak. Jedziemy.
Ten pierścionek dostała moja matka na zaręczyny. Wuj Karol powiedział mi, żebym go dał wybrance mego serca. Monice dałem zupełnie inny pierścionek. Ten jest dla tej jednej. Jedynej.
Dziękuję.
Dla ciebie.
Dziękuję.
Witam! Witam piękną panią.
Dzień dobry. Niech pan zasiada. Cała zamieniam się w nasłuch.
Yy, przepraszam, co?
Że pan ma dla mnie mucha informację?
A tak, oczywiście, mam informację. Prawdę mówiąc, kosztowało mnie to sporo wysiłku, ale mam pewien trop. Poza tym udało mi się namówić Adama Rozdrażewskiego. Będzie nam pomagał w poszukiwaniach.
Ach, jak ja się panu wywdzięczę.
No, prawdę mówiąc, jeżeli uda nam się dzięki moim informacjom odnaleźć majątek pani dziadków, no po prostu będzie mi się należało dziesięć procent znaleźnego. No rzeczywiście poświęciłem temu wiele czasu i wiele mnie to kosztowało.
Si. Rozumiem. Każdy musi pilnować swego interesa.
To... <laughs> O, o, że...
Czego się pan śmieje? Źle powiedziałam, co?
Ależ nie, skądże? Pani polszczyzna jest zachwycająca.
<laughs> No to co? Jutro do Rozdarzewo?
Tak jest. Do Rozdrażewa.
Cześć.
Ty tutaj?
Przyszłam tylko po to, żeby ci to oddać.
Zachowaj go sobie na pamiątkę.
Nie, nie chcę mieć po tobie żadnych pamiątek. Wychodzę za mąż za Michała.
Wychodzisz za mąż za Michała?
W takim razie wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Dziękuję.
A może napijesz się ze mną?
Pójdę już. Chciałam. Chciałam. To znaczy...
Co chciałaś?
Nic.
Po pierwsze witaminy, po pierwsze minerały.
Gatunków zboża.
Ach, jak przyjemnie, to Turek Camembert. Pra...
Spróbuj.
Bernie, nalej mi dużą whisky.
Mam ci pokazać mój zeszyt.
Ile ci wiszę? W porządku, nalej whisky i za wszystko płacę. Co, jesteśmy kwita? No to nalej mi te whisky i sobie też nalej, wypijemy na pożegnanie.
Na pożegnanie?
Odchodzę, wyjeżdżam.
Tak nagle? Co ci odbiło?
Jolka znajdzie kogoś na moje miejsce, nie martw się.
I dokąd pójdziesz? Wygrałeś los na loterii?
Człowiek powinien się trzymać swego. Wyjeżdżam do Rozdrażewa.
I co będziesz robił w tym twoim rozdrażewie?
Zobaczy się. Wszystko się zobaczy. Eee, mnie w ogóle jest wszystko jedno. Bernie, chciałbym się stąd wynieść, zanim wróci Jola. Jakoś jej to wyjaśnisz, co? No, najważniejsze, że nie mam długów. A reszta przyjdzie sama.
Zaczekaj.
Nie wezmę tego.
Dlaczego?
To cacko jest dużo więcej warte, człowieku. Tak łatwo się tego nie pozbywaj.
Zatrzymaj to. Powiedziałem już, nie lubię długów.
Uuu, co jest grane? Czyżbym zapomniała o jakimś rodzinnym święcie?
To niespodzianka. Dowiesz się w swoim czasie.
A, ktoś ma przyjść.
Wpadnie Michał.
Hmm.
Michał? To fajnie, mówię ci. On zna tyle gier. Jak byłem chory, to przyszedł.
Co tak pachnie?
Boże, moja kaczka!
Czuję, że będzie ekstra. O, to Michał. Cześć, Michał! Chodź! Mama przygotowała kaczkę. Ale kwiaty. Mamo, jakie kwiaty!
Ojej, jakie ładne.
No to ja może powiem od razu. Przyszedłem prosić was o, o rękę waszej mamy.
No co się tak patrzycie? Ja już powiedziałam tak.
Może zamieszkamy razem?
To znaczy ty i ja?
I mama. Co ty na to?
Super! Nie wiedziałem, że mamy wszyscy razem mieszkać.
Bo to tajemnica. Wiemy o tym tylko ty i ja, okej?
Przyrzekam, że będę milczał jak grób. Adam,
Tak?
czy ty z mamą, czy wy razem naprawdę się kochacie?
Na to wygląda.
Już dawno wiedziałem. Dlaczego się śmiejesz? Naprawdę wiedziałem.
Adam?
Przenocujesz takiego wraka jak ja? Na jedną noc.
Jedną tylko? Wolałabym więcej. Ale chodź, może i tej jednej nie zmarnujemy. <laughs>
I Michał zamieszka z nami?
A nie, nie, to raczej ty i mama zamieszkacie ze mną.
Fajnie.
Cieszę się. Naprawdę, bardzo się cieszę. Życzę wam dużo szczęścia.
No co z tobą?
Przepraszam. Widocznie w tych sprawach, jak i we wszystkich innych zrobiłem się całkiem do niczego.
No przestań, nic nie szkodzi. Każdemu się to może zdarzyć. Uśmiechnij się. Jutro będzie lepiej.
Jutro jadę do Rozdrażewa.
Rozdrażewa? To chciało się chyba powiedzieć, że jedziemy razem do Rozdrażewa. Przecież pamiętasz, obiecałeś mi.
Tak, ale już chyba nie masz na co liczyć.
A to dlaczego?
Znalazła się właścicielka tego rzekomego skarbu.
Ktoś ze Złotobramskich? Nie, nie, to niemożliwe.
Właśnie tam z nią jadę. Jeżeli coś znajdzie, będzie należeć do niej.
Skąd ona się wzięła?
Z Meksyku. To skomplikowana historia.
Zaraz, zaraz, a czy to nie jest przypadkiem ta Meksykanka, która chodzi w kapeluszach, cioteczna siostra twojej Ewy?
Twierdzi, że została adoptowana, ale tak naprawdę jej ojciec był synem Złotobramskich i jako niemowlę został wyniesiony z warszawskiego getta.
Dziwnie brzmi.
Takie historie się zdarzały. Dudziński to sprawdził i nie ma żadnych wątpliwości, to jest ona. A. Mnie i tak jest wszystko jedno.
W porządku, pojadę z tobą do Rozdrażewa. Jako dziennikarka. Zrobię świetny materiał, opiszę całą historię. Zarobię chociaż na tym. Nie odmówisz mi?
Cisza wieczoru dziesiątego kwietnia. Cisza, której wtedy nikt nie odważył się przerywać. Wieczorem tego dnia Polacy byli razem. Nazajutrz też, gdy tysiącami witali ciało prezydenta i może jeszcze przez trzy dni, gdy stali w niekończącej się kolejce do pałacu.
Nie po to, żeby ino pokazać się, że jest, ale po to, żeby wyciągnąć wnioski i lekcje na przyszłość.
Ale gdy w ciszy sprowadzano ciała pozostałych ofiar, na ulicach już podnosiła się wrzawa.
Kraków mówi nie! Kraków mówi nie!
A nie minęły nawet cztery dni od katastrofy. Potem było już tylko głośniej, zwłaszcza gdy resztki ciszy zagłuszył polityczny zgiełk w trakcie i po kampanii.
Zostawił ciało prezydenta Rzeczpospolitej w ruskiej trumnie.
Lech Kaczyński ma krew na ręku tych ludzi, którzy zginęli.
Odpowiadają za katastrofę smoleńską.
Za Kaczyńskim powinien chodzić cały czas psychiatra.
W ciszy próżno już było szukać przed Pałacem Prezydenckim, gdzie symbolem dzielącym Polaków stał się łączący katolików krzyż. Wrzasków i awantur nikt już nawet nie próbował powstrzymać. Na ulicy, z której jeszcze nie sprzątnięto śladów zniczy, zorganizowano głośny happening. I to wszystko w nocy z dziewiątego na dziesiątego sierpnia, równo cztery miesiące po katastrofie. Dziś, z perspektywy czasu, chyba trochę wstyd i to po obu stronach. A może nie, bo kto by się przejmował kolejnymi równymi datami, skoro żaden dziesiąty dzień miesiąca nie sprzyjał wyciszeniu. Wręcz przeciwnie, rocznicowe noce miały coraz mniej wspólnego z tamtą nocą.
Pies szczeka, ale nie bluźni.
Tamtą, gdy wszyscy byli razem. Jak mocno się oddaliliśmy, widać było przedwczoraj.
Można prosić o minutę ciszy. Bardzo proszę o minutę ciszy.
Dziewięć miesięcy temu o ciszę nikt nie musiał prosić. Cisza była na miejscu. Maciej Mazur, Fakty.
Kończymy fakty, kończymy zaproszeniem do T V N dwadzieścia cztery. Już teraz w studiu.
Lucek. Czekałeś na mnie? Czekałeś. Drzwi były otwarte. Zobacz. Kupiłam specjalnie dla ciebie. No. Weź mnie. Jak chcesz.
Słuchaj, mam kłopoty.
Dobra, ja będę pierwsza.
Dobra, klient powiesił mi się na klatce.
O czym ty mówisz?
Chyba zesrał się.
Czujesz, tak śmierdzi?
Co ty, odbiło ci?
Regularne gówno.
Co ty wyrabiasz?
Nie czujesz? Zjebany dzień, wszystko nie tak. Kurwa, to się wszystko nie trzyma kupy.
Masz rację, to jest bez sensu. Zadzwonię jutro.
Od ciebie też jedzie. Jedzie od ciebie gównem.
Co?
Gównem.
Jesteś obrzydliwy.